Dobra, ściema bajera. Lecimy. Najpierw jednak wykonam zadanie z tym paladynem, a później pójdę na te potworki. Dobra, tylko gdzie on był? O. Spoko, 5 FPS. Normalnie już więcej FPS-ów mam w tym. W Assassin's Creed trójce. Dobra. Gdzie jest ten frajer? Frajer, frajer. Frajer, gdzie ty jesteś? Kuźwa gościu. Chociaż może to nie tyle co wina co procesora, co po prostu dysk. Kulki leci.
No ale było już zapakowane.
Dobra, to może... Dobra, to już widzę, że za daleko poleciałem. Gdzie on jest?
Wiem coś na ten temat.
Może ciszej, kurde. No i gdzie on jest? Dobra, widzę, że mi coś wykrywa. Kuźwa, nie wiem nawet co. No dobra. <laughs> Demony. Nie, mi się wydaje, że on był gdzieś tutaj blisko. Tak, jaszczurka. To mnie raczej tak średnio interesuje. Dobra, polecę tam poszukać. <laughs> No, magiczny korzeń, jak miło. Trochę many się przyda. Dobra, niech mi się odnowi. Wytrzymałość. Dobra, jest. Dobra, F5. Karlen.
Razem możemy pokonać Kurta.
Widzisz? To jest właśnie okazja, na którą czekałem. Wyciągnij broń i podążaj za mną. To będzie ciężka bitwa.
Ciężka. No nie jestem taki pewien, czy będzie ciężka bitwa. Ale skoro mówisz, że będzie ciężka, to ci wierzę. Więc sprawa jest prosta. Nie wbijaj mi się pod kulę ognia. A wygramy. Turururum. Dim, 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 dim. O, słoneczne ziele.
Tych bestii jest więcej!
To załatwi sprawę.
Mhm. No okej, dobra, lecimy dalej z nim. Pomógł lek chociaż trochę ubić tych frajerów. O, zębacze.
Sam się... To załatwi sprawę.
Mhm, spoko. No, to mnie rozwaliło. Przebiegł obok zębacza, jak gdyby nigdy nic. Trzy zębacze, tak?
Kolejna bestia!
O jedną parszywą bestię mniej.
No i gitarka. Dobra, frajerzyny zdechły. Dobra, F5. Dobrze, że ona nas czeka. To mogę sobie polecieć. O, tam widziałem, że zębacza. Trafię? Czy nie trafię? Na jak? Do trzech razy sztuka? Na jak? Jestem mistrzem w celowaniu z łuku.
Tych bestii jest więcej. O jedną parszywą bestię mniej.
Ty, a jedną parszywą bestię mniej, masz rację. Żelazo dynga. Zioło. O. Ale poczekaj chwilę. Towary z pustyni. Dobra, tutaj jakiś kuferek. Nic szczególnego. No i tutaj tylko jedna taka skrzynia była wymagana. Chyba jo. Znaczy F5. <laughs> No i lecimy dalej. <laughs> Dobra, prowadź, Karlen. Daleko jeszcze do tego Kurta.
Dobra. No i co, stary?
Ja ci pokażę. Pokaż słabo może?
Krótko mówiąc, zostali przypieczeni na wolnym ogniu. Dobra, łyknę sobie. Trochę rosy sobie podjem. Bandyta. Czyli nie ma tragedii z tego, co widzę. Kula ognia dobra na wszystko. <laughs>
Rozerwę cię na strzępy. Jak śmiesz mnie atakować? Ani kroku dalej. Hej, ale mu dokopałem!
No i gitarka. Dobra, okradamy tych, co ubiliśmy. Słaby bandzior. Bandyta, zardzewiały miecz. Kufer. Czyli dobra, widzę, że śmieci.
<laughs> Ale z tego co widziałem, to tam był jeszcze jeden gościu. Więc trzeba się nim zająć. A, nawet dwóch.
Ani kroku dalej.
Trzech. No to było łatwe.
Pokazał. Słabo może?
No i gitarka. Ziomal przeżył. Dobra, tutaj jakiś kuferek. Ze śmieciami. Też śmieci. No, tutaj już coś ciekawszego, bo przynajmniej jakaś kusza. Żabi korzeń. O. No ale okej, w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i do usłyszenia za chwilę.